Cześć, witajcie w nowym vlogu na moim kanale, a w zasadzie to we vlogmasie. Mamy pierwszy vlogmas, który nagrywam czwartego grudnia. Yy, Mieliśmy kilka dni tutaj obsuwy ze względu na przeprowadzkę i tak dalej. Pewnie słyszycie echo w tle, jesteśmy jeszcze w warunkach polowych, <clears throat> więc chwilowo sobie tutaj pomieszkujemy w domu, ale jeszcze mamy dużo do zrobienia, więc yy, dzisiaj taki, no trochę inny vlogmas. Musiałam też wprowadzić jakieś mini dekoracje, gdyż na razie nie będziemy na pewno ubierać choinki, bo po prostu tutaj y, to nie ma sensu. Natomiast mam tutaj moje piękne mini choinka, y, tutaj taka papierowa z zeszłego roku y, i mój piękny domek na y, słodycze. Dzisiaj jeszcze jestem nieogarnięta, dopiero mam mój sweter sprzed kilku lat z Wasali, y, spodnie piżamowe, zimowe i zaczynamy przygotowania do wyjścia. Kupiłam sobie wczoraj taką piękną kosmetyczkę w Jysku, idealna taka zimowa, więc właśnie sobie czyszczę teraz kosmetyki i będę tutaj wkładać sobie, no ale też się muszę nimi pomalować, więc możemy się szybko razem ogarnąć. Zostawcie subskrypcję i lajka pod tym filmem i zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj na pewno pojedziemy sobie do miasta, bo ostatnie dni tutaj byłam właśnie trochę, mm, musiałam tutaj siedzieć w domu, żeby załatwiać różne rzeczy. Wszystko jest teraz też w pudłach. Chciałam sobie coś e, kupić, jakiś kubeczek. Na szczęście znalazłam też z zeszłego roku e, z Pepco. Baby is cold outside. Piękny kubeczek, więc kawka wyjeżdża. E, no i co? Chyba będziemy zaczynać po prostu makijaż. Pierwszy krok, e, podkład z Paese. Niestety ja zawsze miałam problem, że mam taką chyba jasną skórę. No ale ten podkład jest aż dla mnie za jasny, ale później naprawiamy to bronzerem. W ogóle też pierwszy, w końcu mam lustro, bo kilka ostatnich dni malowałam się do lusterka z paletki, jeżeli się w ogóle musiałam malować. A wczoraj kupiliśmy y, lustro Wagata Meble. Takie. <laughs> Więc w końcu też mam lustro. No i tak jak mówiłam, ten podkład się wydaje teraz mega jasny, ale to naprawimy. Wcześniej używałam takiego z Eveline, niestety to już jest końcówka, nie wiem po co go nadal trzymam. Będę musiała sobie kupić jakiś fajny podkład. Możemy też ostatni raz <laughs> użyć tego różu z Eveline, chyba z Eveline, ponieważ już jest wszystko zdarte. Pudry mam z Everybody London. To jest do, pod oczy, jego rzadko na razie używam, a ten jest do całej twarzy, więc tego już użyłam. Lądują nasze kosmetyczki. I teraz moja nowość, która powinna uratować to wszystko jasne. To paletka z Hourglass. Możemy już ściągnąć w końcu tą folię.
Mam jelonka. Kupiłam na Black Friday, była promocja w Sephorze. Piękna jest. Zanim ją kupiłam, oglądałam dużo opinii i niektórzy mówili, że na początku te kolory są bardzo takie e, mało napigmentowane i trzeba użyć ich kilka razy, żeby dopiero ten pigment jakby uaktywnić, coś w tym stylu, bo są to produkty wypiekane. Natomiast ja już zauważyłam, że róż od razu jest taki intensywny, natomiast bronzer jeszcze nie. Ja na razie używam sobie tego e, bronzera. Nie wiem, czy widać, ale ja widzę już efekt. I teraz mamy te dwa róże. Ja ostatnio używam w sumie raz przetestowałam dwóch, a raz tego środkowego, więc dzisiaj chyba też środkowy. O, i ten róż widać od razu. No trochę chyba jest lepiej, ale i tak powinnam kupić ciemniejszy, <laughs> ciemniejszy podkład. Ale nie ma tragedii, więc paletka Hourglass nowość. Wcześniej używałam doktor Ireny Eris i uwielbiam tą paletkę. Mam ją, ale nie wiem, gdzie teraz jest. Moje brwi też już wołają o pomstę do nieba, trzeba by coś z nimi zrobić. Natomiast na razie wjeżdża taka kredka z Lovely, żeby po prostu je jakoś podkreślić. O, i tutaj chyba mocno zaszalałam <laughs> z tą brwią. I jeszcze najgorsze jest to, że po prostu nie mam tego grzebyczka. Yy, I <laughs> to jest do włosów, ale chwilowo używam tego do brwi. Tak to jest, no przeprowadziłam się, wszystko jest w pudłach i tylko codziennie przeglądam pięćdziesiąt pudeł, co jest gdzie. No tutaj trochę zaszalałam z tą brwią. Ta brew to aż do Lublina prowadzi. No ale dobra, nie jest źle, nie jest źle. Odkąd właśnie mieszkamy na, tutaj no, no nie chcę mówić na budowie, bo to nie jest budowa, ale odkąd tutaj mieszkamy w warunkach polowych, to moje usta są bardzo przesuszone. Nie wiem, czy będę je dzisiaj malować, ale to, co lubię robić na co dzień, to mam taką um, kredkę z Bell. Ojej. No nie wiem, wyjeżdżam teraz strasznie. Jest bardzo ładna ta kredka. E, no i tak, mam jeszcze z tego z A A w zeszłym roku pokazywałam Wam, testowałam na vlogu właśnie ten olejek do ust. I muszę sobie w końcu kupić nowy, bo on jest świetny. Uwielbiam go. E, właśnie ten olejek do ust. E, albo mam jeszcze taką pomadkę kupioną przypadkiem z Everybody London. I ją też bardzo lubię. Co prawda no nie jest jakaś taka trwała, znika.
No, to tak nie wygląda ładnie, jak mam takie suche skórki. Ale nie powinnam jej chyba ich wysuszyć, bo ona jest właśnie taka kremowa. I myślę, że wyglądamy o wiele lepiej teraz. I czas na włosy. Moja ulubiona część, czyli włosy. Zakręciłam wczoraj, żeby mieć dzisiaj ładne włosy do vloga. Zobaczymy, czy wyszło. Piękne. No oczywiście takich nie zostawiam, tylko można albo palcami, albo sobie je rozczesać. Zaraz zobaczymy, jaki jest ich stan. Super wyszło, bardzo ładnie. Potrzebuję tylko jeszcze suchego szamponu, żeby trochę odświeżyć je u nasady, bo zazwyczaj takie właśnie loki robię na drugi dzień. No i jesteśmy gotowi. Jeszcze tylko ubrać spodnie i zaraz będziemy iść, ale zanim idziemy, to jeszcze kalendarz adwentowy. Witajcie w naszej sypialni. Odzywam się z materaca, bo na razie <laughs> śpimy na takim dmuchanym materacu. No i nie wiem, wspominałam Wam też, że Arek kupił mi kalendarz adwentowy, chciał Rituals, natomiast kosmetyków u mnie nie jest aż za dużo, więc wolałam taki do paznokci. I tak, nie mam przy sobie chyba tych wcześniejszych, a może mam. Więc to jest ten kalendarz, który ja mam, z Manucurist chyba. W pierwszym okienku była taka baza do paznokci, której już sobie użyłam. W okienku numer dwa tego jeszcze nie użyłam, bo muszę doprowadzić moje paznokcie do jakiegoś stanu, żeby móc tego użyć. To jest taki ciemniejszy lakier. A moje paznokcie w przeprowadzki się jeszcze dodatkowo połamały, mimo że nie było aż tak źle po zdjęciu hybryd, no to teraz jest jeszcze gorzej. Wczoraj był top coat. No i dzisiaj czwóreczka. Czwóreczka jest taka, więc bardzo lekkie, może jakiś pilniczek będzie, albo coś do odsuwania skórek. Pewnie pilnik. Zobaczymy. Tak. Mamy dzisiaj pilniczek. Fajnie. E, więc można już sobie dzisiaj zacząć robić te paznokcie. Ale ja chyba jeszcze nie będę miała na to czasu, poczekam jeszcze na kolejne okienka. A tak w środku ten właśnie wygląda kalendarz, nie wiem, czy pokazywałam. I tu wiążemy sobie na jutro. Bardzo mi się podoba ten kalendarz jak na razie. Arek też ma jego kalendarz, który jemu zrobiłam.
Ale to otworzy, otwiera po pracy, więc jak wróci, to wtedy. Skoro tutaj jesteśmy, to możemy jeszcze na końcówki włosów nałożyć y, olejek z Kérastase, te Glaze Drops. To dostałam na urodziny od Arka. Dosłownie troszeczkę, bo ja teraz wszystko mam suche, i włosy, i twarz, i usta. Przynajmniej mnie to motywuje do picia większej ilości wody. No dobra, ładnie. Ładnie lśnią. Jak pięknie to pachnie. Już jestem, przy okazji zmieniłam sobie sweterek na taki też zimowy. Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku, jeżeli ktoś oglądał mój taki vlog, nie wiem, czy to był w grudniu, czy w styczniu, taki vlog zimowy nagrałam, zima w Gdańsku. I tam, jeśli dobrze pamiętam, to mierzyliśmy pierwszy raz balaklawę z Wasali, taką wełnianą, i ja ją uwielbiałam. I któregoś dnia włożyłam ją do kosza na pranie, natomiast trzeba było ją prać ręcznie, a Arek nie <laughs> włożył do pralki, no i się skurczyła. Teraz tam <laughs> ledwo mi wchodzi to na głowę, więc niestety już nie mogę tego nosić. No i chciałam w tym roku sobie kupić jakąś inną właśnie balaklawę, ale ciężko było mi coś znaleźć. I gdzieś właśnie na TikToku czy na Instagramie wyskoczyła mi ta marka Muuv. Jakieś dziewczyny właśnie pokazywały balaklawy z tej marki. I teraz też była jakaś promocja chyba. Nie wiem, czy to było na Black Friday. I kupiłam sobie taką balaklawę. O, jest dużo większa. Mega milutki materiał. Tamten był taki grubszy, sztywny. Natomiast to jest takie, jak widzicie, no takie lejące, mięciutki materiał. I jest to większe, więc przymierzamy. I jeszcze może ten skład byśmy zobaczyli. Tak jak mówiłam, to jest marka Muuv. Nigdy wcześniej nie słyszałam o tej marce właśnie przed tym razem. Więc to jest pięćdziesiąt jeden procent wełny merino i czterdzieści dziewięć procent bawełny. Nie wiem, czy tutaj można sobie jakoś to... No fajna! I też będzie można sobie tak tutaj związać, żeby nam nie wiało. A w tamtej właśnie nie było takiej regulacji. Dobra, a jakby...
Nie wiem nigdy, jak te włosy nosić, czy w środku, czy na zewnątrz. O, i można sobie szybko nałożyć kapturek, szyja zakryta. To pewnie też można sobie jakoś na ramiona zrobić. No super, bardzo mi się podoba. Napiszcie, co myślicie, ale e, zostawiam na pewno. Mega ładna. I dzisiaj już w niej jedziemy. No dobra. I jeszcze przy okazji, bo tam właśnie był jakiś rabat, kupiłam sobie taką, e, czekaj, żeby nie skłamać, czy to jest scrunchie z puchatej wełny, tak. E, wiesz, raz na jakiś czas powieś sweter na balkonie, tylko to nie sweter jest. No dobra, ale tutaj mamy pięćdziesiąt trzy procent alpaka suri, czternaście procent wełna jagnięca i trzydzieści trzy procent poliamid. I to jest taka właśnie gumka do włosów. Musicie ocenić, bo ja nie widzę, czy będzie fajna. Ale chyba fajna. Trzeba by zrobić jakąś fajną fryzurkę. Taki może nawet właśnie kucek. I stwierdziłam, że to w takim właśnie fajnym zimowym stylu. E, taka wełniana gumka do włosów. Trzeba będzie te metki obciąć, ale poza tym też sobie ją zostawię. Dokładamy pomadkę i ruszamy w rejs. Idę tylko spakować sobie torebkę e, i jedziemy do, chyba do Wejherowa. To będzie kawałek drogi. Byliśmy wczoraj w Wejherowie przy okazji z Arkiem, bo musieliśmy załatwić jedną rzecz i podobno od soboty zaczynają się jarmarki. Natomiast już teraz są postawione budki, więc zobaczymy, jak to tam wygląda. Może zajdziemy na jakieś lumpeksy, na zimową herbatkę, taki jest plan. Jestem już na rynku w Wejherowie i zobaczcie, tutaj rozkładają budki, bo już w sobotę będzie jarmark. E, tak, w sobotę szóstego grudnia na Mikołajki. Pewno z Arkiem w sobotę przyjedziemy sobie na jarmark, no bo byliśmy już oczywiście na tym w Gdańsku, natomiast tam jest masa ludzi, więc teraz miałam cel, żeby znaleźć jakieś mniejsze i właśnie akurat przypadkiem udało się znaleźć w Wejherowie. Hit. Chciałam pójść sobie do lumpeksu, gdzieś tutaj właśnie w Wejherowie, no i przypadkiem weszłam do jednego i znalazłam piękną, skórzaną kurtkę z wypełnieniem z gęsi. I tak myślę, no ile to kosztuje? Tam było, że odzież na wagę, odzież wyceniana, taka dosyć ciężka jest. I pani mi powiedziała, że cztery złote. Więc <laughs> mam ją ze sobą. I też ciekawe było to, że dzisiaj te rzeczy na wagę były tylko po cztery złote, więc super deal dla mnie. A wycenione były mega drogie, tam po pięćdziesiąt pięć złotych swetry, więc mimo że były jakieś ładne, to nie brałam, bo trochę wysoka cena jak na lumpeks. Natomiast dzisiaj się udało, że w czwartek cztery złote, więc wracam z ogromną siatą. A teraz idę chyba do kawiarni już na jakąś herbatkę zimową No bo już trzeba chwilę odsapnąć. Jestem po, byłam w tej restauracji za mną, jest to Orangeria La Belle i jest właśnie w centrum parku. Herbatka zimowa była przepyszna. Makaron z krewetkami też bardzo dobry. Trochę było dużo oliwy. Tam była jakaś zmiana kucharza i coś tam, <laughs> nie wiem, o co chodziło do końca. Coś pani mi tłumaczyła, że kto inny teraz gotował i się nie pytali, czy dobre, ale było ogólnie bardzo dobre. Ja z moją siatą ledwo się zmieściliśmy przy tym stoliku. I teraz co? Będę iść dalej. Nie wiem, czy już nie wrócę do domu. Arek niedługo kończy, ale zanim dojedzie, to trochę też jeszcze minie. Ogólnie my jeszcze nie mamy kuchni w domu, więc odkąd mieszkamy teraz w warunkach polowych, no to jeździmy codziennie na obiad. Na razie jeździliśmy do barów mlecznych. Pierwszego dnia był bardzo smaczny. Wczoraj byliśmy i tak było trochę gorzej. Natomiast ja teraz jadam już makaron, więc tylko Arek będzie jadł teraz. Wróciłam do domu, ale trochę jest ciemno. Zapalmy światło jakieś. Aha. Niestety jeszcze nie mamy kontaktów, to jest wszystko w trakcie. O, ale mamy na telefonie. E, dobra, wróciliśmy do domu, rozbieram się. Znaczy ja wróciłam, nie no, czemu my wróciliśmy. Wybaczcie mi te kable, ale po prostu chcę pokazać chociaż trochę, jak ona wygląda. Jest taka duża, czekoladowa. Już gadałam z czatem G P T na temat tego, bo tu jest napisane, że to jest gęś, coś tam osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent pióra. I mówił, że to jest, że to jest bardzo dobra proporcja. No i w ogóle nie ma żadnych zniszczeń, które ja widziałam. Jak się okaże, że coś ma, to będzie przykro mi. Natomiast naprawdę, no, wygląda świetnie. I za cztery złote szkoda było nie brać, więc tylko muszę ją teraz oddać do czyszczenia. Zrobiłam sobie koczek z użyciem tej nowej gumki, którą razem rano otwieraliśmy i czas na ciasteczko. Kupiłam jeszcze w listopadzie ten domek w Pepco i tutaj włożyłam takie ciasteczka. Mam nadzieję, że one nie wyschną. To jest test. Ja obstawiam, że prędzej będą zjedzone niż um, wyschną. I z racji, że jestem w domu, czekam jeszcze na Arka, no to zrobię sobie szybką pielęgnację skórek. I polecam Wam ten pisak, jak taki lubicie. To jest fajne w sumie do torebki. Z Neonej takie serum do paznokci i ono jest w takim pisaku, więc trzeba trochę wycisnąć i sobie tym tak malujemy skórki.
Nie mam teraz za ładnych paznokci, ale wiecie, o co chodzi. I to jest takie bardzo delikatne, no wiadomo, można sobie trochę więcej wycisnąć albo mniej. Ale właśnie nie jest to takie, że nie wiem, że bardzo macie zaolejowane te skórki, zakremowane, tylko można sobie, ja mam trochę problemy z tą lewą ręką, można sobie w ciągu dnia tak zrobić i trochę o te skórki zadbać. Od kiedy zdjęłam hybrydy i teraz mam takie naturalne paznokcie, no to o wiele więcej sobie tutaj smaruję tych wszystkich rzeczy, bo chcę o nie zadbać. No więc taki pisak do torebki bardzo fajny, polecam. Ogólnie muszę spiłować te paznokcie, bo widzę, że niektóre to się tak połamały, ale niektóre prezentują się naprawdę całkiem ładnie. O, i jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, od wczoraj testuję ten Ultra Human Ring, który w dwa odcinki temu, albo jeden odcin- odcinek temu, chyba w ostatnim vlogu w sumie, mierzyłam i zamówiłam tą siódemkę, rozmiar siedem w kolorze złotym, tak się prezentuje. Do tego jest aplikacja na telefon i od wczoraj właśnie w nim chodzę. Podobno piętnaście dni to teraz ma zbierać dane i dopiero za piętnaście dni coś tam ten <laughs> pierścionek o będzie więcej wiedział. Jak na razie skupiłam się na, tam na stresie, na aktywności fizycznej. Dzisiaj pierwszy raz mi mierzył sen i mówi, że spałam osiem i pół godziny. Ja nie wiem, ostatnio nie mogę w ogóle wstawać. Mam takie problemy ze wstawaniem ostatnio. Nie wiem, czy to właśnie, że tutaj mieszkamy i rano jest trochę chłodniej. Nie wiem. Albo po prostu tego potrzebuję. Ładne mam te dekoracje. Chcę jeszcze przed dom kupić takie dwie mini choinki i nie wiem, czy pożyczę od Arka auto, jak wróci z pracy i pojadę, czy może on będzie chciał jechać, raczej nie. I jeszcze wieczorem nas czeka basen, więc robimy chwilę przerwy i widzimy się później.